Gotowi na kolejną część największych k-popowych skandali 2020 roku? Bo jeżeli tak, to znaleźliście się w dobrym miejscu, o dobrej porze, bo zapraszam Was na kolejny odcinek z tej serii. I witam Was też serdecznie na kanale Unbridled Buffalo. Ja mam na imię Karolina, ale wszyscy i tak mówią do mnie Karol. I dziś zagłębimy się troszeczkę bardziej w K-pop i przekonamy się, co jeszcze wydarzyło się w tym minionym, być może nie najlepszym 2020 roku. Zanim jednak przejdę do tematu dzisiejszego odcinka, to standardowo mam dla Was zadanie bojowe, ponieważ możecie kliknąć, a nawet powinniście moim zdaniem kliknąć w tym momencie łapkę w górę, to po pierwsze, a po drugie zasubskrybować nasz kanał i tutaj macie aż dwie opcje do wyboru, bo możecie albo kliknąć tego tatę w prawym dolnym rogu tego filmiku, albo zeskrolować troszeczkę niżej i kliknąć ten czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Ale przejdźmy w końcu do tematu dzisiejszego odcinka i ostrzegam od razu osoby o słabszych nerwach, że może być bardzo ciężko przebrnąć przez ten temat, więc jeżeli nie czujecie się na siłach, to po prostu zobaczymy się w innym filmiku. Ale mam też nadzieję, nagrywając ten filmik, że YouTube przez tematykę tego filmiku tego materiału nie zablokuje i będziecie mogli go obejrzeć. Powiedziałam Wam w poprzednim filmiku, że planowałam nagrać w sumie dwa filmiki z największymi skandalami 2020 roku, jednak w trakcie przygotowywania się do tego wszystkiego zauważyłam, że stworzenie dwóch filmów jest tak naprawdę niemożliwe. Głównie dlatego, że tych rzeczy, które się wydarzyły, jest bardzo dużo, to po pierwsze, a po drugie dlatego, że szczegółów tych sytuacji jest jeszcze więcej. Dlatego poprzedni filmik był na przykład o Woojinie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zachęcam. To był pierwszy odcinek z tej serii, która właśnie powstała z największymi skandalami 2020 roku. Ten odcinek też ma osobną tematykę. Po pierwsze właśnie ze względu na ilość szczegółów, ze względu na to, jak długa była to sprawa, jak długo się toczyła, to po pierwsze, a po drugie ze względu na samą tematykę tej sprawy, bo ciężko by to było tak naprawdę z czymkolwiek połączyć. Ale zdradzę Wam też pewien sekret, że planujemy cały tydzień k-popowych skandali 2020 roku, więc już wiecie, czego się spodziewać na naszym kanale w bardzo niedalekiej, najbliższej przyszłości, tak mniej więcej jutro, więc zachęcam do oglądania. Bardzo dużo się mówi o byciu prześladowanym zarówno w szkole, jak i w pracy. Ja też sama nagrałam filmik na ten temat o byciu prześladowaną w szkole, jak inni potrafią zrobić innej osobie piekło z życia, tylko że problem jest taki, że jeżeli ktoś ma troszeczkę słabszą psychikę, chociaż to nawet nie jest żadna zasada, to nie jest żadna reguła, po prostu taka przemoc, zarówno psychiczna, jak i fizyczna, może doprowadzić tą osobę nękaną do bardzo drastycznych kroków.
a nawet do odebrania sobie życia. Zauważyłam też, że coraz więcej się mówi o prześladowaniach w K-popie i nie mam tutaj na myśli idoli, którzy byli prześladowani, bo taki filmik też już pojawił się na kanale i zapraszam, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, do nadrobienia zaległości, ale mam tutaj bardziej na myśli idoli, którzy w przeszłości byli oprawcami i nagle takie sytuacje ujrzały światło dzienne. I taki filmik też zapowiedziałam, że Wam nagram, więc wyczekujcie, ale wspominałam też na przykład o wytwórniach, które źle traktują swoich idoli. I tutaj była sytuacja na przykład The Eastlight, sytuacja TRCNG, którzy byli fizycznie wręcz krzywdzeni przez menadżerów, przez członków, przez władze tak naprawdę też swojej wytwórni i to też już jest na kanale. Ale w zeszłym roku wydarzyła się sytuacja, która jest troszeczkę inna, bo pewna k-popowa idolka w końcu nie wytrzymała i postanowiła wyjawić, że od ponad 10 lat jest fizycznie i psychicznie gnębiona przez inną członkinię swojego zespołu. Ale przyjrzyjmy się całej sprawie, a tego jest naprawdę sporo. 3 lipca na Instagramie Miny z AOA pojawił się czarny post, pod którym idolka opisała, jak przez wiele, wiele lat liderka jej grupy, czyli Jimin, się nad nią znęcała. I tutaj opisała takie sytuacje jak na przykład to, że w momencie, kiedy jej ojciec był umierający, to Jimin zabroniła mu go odwiedzić, że ją straszyła, naśmiewała się z jej sylwetki, szantażowała ją, groziła jej, a także nękała ją, mówiąc wprost, fizycznie. Oczywiście dodała też, że FNC, mimo tego, że się zaczęła skarżyć, nic nie robiło kompletnie w tej sprawie i dała też informację, że to nie jest takie, wiecie, chwilowe, że to się nie dzieje krótko, tylko to się dzieje od lat i to naprawdę długich lat, ponieważ zaczęło się jeszcze za czasów, kiedy były trainee, czyli w 2009 roku, a jak łatwo można policzyć, to daje nam w 2020 11 lat takiego traktowania. Mina dodała w swoim poście, że w kwietniu zmarł ojciec Jimin, więc ona pojechała do domu pogrzebowego, żeby okazać jej wsparcie. Powiedziała też, że Jimin wtedy bardzo dużo płakała i przeprosiła ją za to, jak ją traktowała przez te długie lata. Jednak po opublikowaniu posta przez Minę, na relacji na Instagramie Jimin pojawiło się jedno słowo, mianowicie fikcja, jednak ta relacja bardzo szybko została usunięta. Jak można się było spodziewać, pojawił się bardzo szybko kolejny post Miny, który był bardzo drastyczny i bardzo bezpośredni, więc jeżeli czujecie się na siłach i chcecie przeczytać dokładnie, co tam napisała, wszystkie szczegóły, to linki do takich materiałów znajdziecie w opisie, a jeżeli nie czujecie się na siłach i nie chcecie jeszcze bardziej zszargać sobie, mówiąc wprost, nerwów, to po prostu zostańcie ze mną, obejrzyjcie ten filmik do końca, a ja spróbuję Wam to wszystko przekazać w jak najbardziej łagodny sposób. Więc w kolejnym poście Miny pojawiły się takie informacje jak to, że w wyniku bycia Zastraszaną przez długie lata. Mina musiała zacząć brać środki nasenne, żeby móc w ogóle na chwilę zasnąć, przez chwilę odpocząć. Ale w którymś momencie jej psychika po prostu nie wytrzymała, wzięła tych środków na tyle dużo, żeby już się po prostu nie obudzić. Jednak przeżyła, a próbowała zrobić to kilkakrotnie. Dodała też, że pomimo tej całej sytuacji nakładała na usta fałszywy uśmiech. Nawet w momencie, kiedy one stały obok siebie, to fani nie byli w stanie niczego zauważyć, bo po prostu miała swoją dumę i pokazywała, że wszystko jest w porządku. Jej rodzina dowiedziała się o wszystkim bardzo późno, jej matka wpadła przez tę sytuację w depresję, a jej śmiertelnie chora siostra musiała jeździć z nią na pogotowie. I Mina co prawda trzymała to przez długie lata w tajemnicy, ale nie wytrzymała i tym momentem, kiedy w końcu skończyła jej się cierpliwość, to był ten moment, kiedy przyszedł czas na ponowne podpisanie kontraktu z FNC Entertainment. Jednak Mina zdecydowała się opuścić grupę, opuścić wytwórnię i przeniosła się do Woori Actors. Mina dodała też, że nagle w tej całej sytuacji to nagle Jimin wyjawiła, że ma problemy psychiczne i dostała leki, które mają jej w tym pomóc, mimo że tak naprawdę to ona była oprawcą i to podobno nie tylko nękała Minę, ale też resztę członkiń AOA jeszcze za czasów bycia trainee, ale Mina wyznała, że w sumie to wtedy nie widziała w tym niczego złego, bo Jimin była starsza, Jimin była liderką, więc dla niej to był całkiem normalny porządek, że Jimin próbuje utrzymać wśród nich dyscyplinę, więc jedynie posłusznie jej przytakiwały, zgadzały się z nią i przepraszały za swoje zachowanie i obiecywały poprawę. I tutaj wtrącenie ode mnie, ponieważ widziałam, że po opublikowaniu tego posta wiele osób wymagało albo od Jimin przeprosin, co jest w sumie dość logiczne, albo się zastanawiało, dlaczego Mina milczała przez 11 długich lat i czekała, aż jej stan psychiczny pogorszy się do tego stopnia, że wielokrotnie będzie próbowała odebrać sobie życie. I dlaczego nie zrobiła kompletnie nic wcześniej. Bardzo łatwo jest powiedzieć coś takiego i mam wrażenie, że właśnie wiele osób spojrzy na taką osobę, która cierpi i się zastanowi, dlaczego nie powiedziała nic wcześniej, dlaczego siedziała w milczeniu, że tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie jej wina i jej wolna wola, bo przez 11 długich lat kompletnie niczego nie zrobiła i chyba aż tak bardzo jej to nie przeszkadzało, bo widziałam też takie komentarze w internecie i to jest naprawdę straszne, ale ludzie powinni się zastanowić, że nie jest łatwo podnieść głos w momencie, kiedy jest się zastraszanym, w momencie, kiedy jest się szantażowanym, kiedy się boicie tej osoby, kiedy ta osoba jest kimś, kto teoretycznie może wam rozkazywać, bo jest liderem.
I cała akcja dzieje się tak naprawdę w Korei Południowej, gdzie nadal istnieje hierarchizacja społeczeństwa i oni po prostu nie podnoszą głosu na osobę, która jest wyżej w hierarchii. Nie jestem pewna, czy słyszeliście o sprawie, o której było ostatnio bardzo głośno w Korei, o sprawie małej dziewczynki Jongin, która została adoptowana i zakatowana na śmierć przez swoich adopcyjnych rodziców. Ponieważ ja troszeczkę czytałam na ten temat i widziałam wpisy, że oni uważają, że przecież używanie przemocy do wychowywania dzieci to jest coś całkowicie normalnego, a że ta dziewczynka zginęła, to już jest inna sprawa. No i niestety, nawet jeżeli Korea Południowa należy do najbardziej rozwiniętych państw na całym świecie, to ja mam wrażenie, że ich mentalność jednak troszeczkę została w tyle i hierarchia jest bardzo ważna w społeczeństwie. Nie można podnieść głosu na osobę starszą lub osobę, która jest trochę wyżej, jeżeli chodzi na przykład o pracę, więc jeżeli pracujecie w koreańskiej firmie, powiedzmy, trochę skrajny, różny przypadek od tego, co powiedziałam chwilę temu, ale dam Wam przykład, jeżeli pracujecie w koreańskiej firmie i szef chce iść z Wami na spotkanie, to idziecie z nim na to spotkanie, nawet jeżeli macie milion innych planów. Odwołujcie te plany, bo szef ma rację, nawet jeżeli to jest po pracy, to po prostu musicie z nim iść. Jeżeli on chce pić alkohol, to pijecie z nim ten alkohol i nie możecie przestać, dopóki on nie przestanie. Ale wracając do tematu, można zrozumieć Minę, dlaczego siedziała tak długo w milczeniu, bo pewnie, wiecie, jak wchodziła w ten K-pop, w tę koreańską branżę rozrywkową, to pewnie uznawała, że przecież to jest normalne, że liderka może podnieść zarówno głos, jak i rękę na resztę członkiń grupy, żeby je po prostu dyscyplinować, więc pewnie nie widziała na samym początku w tym niczego złego i próbowała się do tego przyzwyczaić, szczególnie że nikt tak naprawdę nie reagował. Ale z drugiej strony była też zastraszana przez Jimin, więc bała się, że jeżeli cokolwiek powie, to stanie się coś znacznie gorszego. Można też teoretycznie uznać, że Mina jest osobą o słabszych nerwach, po prostu bała się podnieść głos, bała się postawić, ale nie do końca o takich słabych nerwach, jak może nam się wydawać, skoro wytrwała w tym wszystkim przez 11 lat. Oczywiście po tych wszystkich oskarżeniach od razu zawrzało w internecie, ludzie zaczęli wymagać od FNC wyrzucenia Jimin zarówno z grupy, jak i z wytwórni oraz nawet wpisania jej na czarną listę, która uniemożliwiłaby jej w przyszłości pracę w koreańskim show biznesie. No i pojawiło się także oświadczenie wytwórni Woori Actors, czyli wytwórni Miny, w którym napisali, że Mina jest pod opieką psychiatry i jej zdrowie psychiczne na pewno ulegnie poprawie. Ale Mina dodała kolejnego posta w tej sprawie, zapowiedziała, że to jest ostatni post w tej sprawie i opowiedziała, jak któregoś dnia, pewnej nocy, około północy, między północą a drugą w nocy, nie jest to chyba istotne w tym momencie, wszystkie członkinie AOA, łącznie z Jimin i ich menadżerami, przyszli do niej, żeby porozmawiać o tej sytuacji. Jednak Jimin była wściekła, szukała noża i spytała, czy jeżeli ona zniknie, To czy to rozwiąże tę sprawę? Dziewczyny się kłóciły przez jakiś czas, ale w końcu przestały i zaczęły rozmawiać ze sobą twarzą w twarz, jednak Jimin powiedziała, że nie pamięta o większości sytuacji, o których mówi Mina, i z jej perspektywy sprawa została zakończona na pogrzebie jej ojca w momencie, kiedy ona ją przeprosiła. Jednak Mina napisała w tym swoim poście, że ona poszła na pogrzeb ojca Jimin tylko i wyłącznie po to, żeby okazać jej wsparcie i nie rozmawiały wtedy o tym, co między nimi się wydarzyło. I tu stop na moment, bo z jednej strony mamy Minę, która teraz pisze posta i mówi o tym, że one nie rozmawiały na tym pogrzebie o tym, co się między nimi wydarzyło, a chwilę wcześniej w innym poście powiedziała, że Jimin bardzo dużo płakała i przeprosiła ją za to, jak ją traktowała. Więc zrobiło się trochę dziwnie, ale Jimin powiedziała, że jej przykro, przeprosiła raz jeszcze Minę, Mina przyjęła jej przeprosiny i wszystkie członkinie AOA łącznie z menadżerami wyszli, a pod koniec tego posta Mina napisała jeszcze, że zamierza odzyskać spokój i poddać się odpowiedniemu leczeniu. I tutaj wracamy do standardowego scenariusza, o którym wspominałam w sumie w poprzednim odcinku, czyli ludzie zaczęli niszczyć Jimin, zaczęli wylewać na nią wiadra hejtu, chcieli, żeby zniknęła. Pisali, że ona zawsze tak wyglądała, że zawsze im się taka wydawała, że nigdy jej nie lubili, że ją nienawidzili i że jej się należy, bo karma wraca. I oczywiście nagle po tylu latach zaczęli się doszukiwać fragmentów z jakichś nagrań z koncertów albo fansignów, jak Jimin faktycznie szykanowała Minę albo inne członkinie AOA. W ogóle mówi się mądry Polak po szkodzie, ale ja mam wrażenie, że to powinno zostać zmienione na mądry K-poper po szkodzie. Pojawiły się oczywiście przeprosiny Jimin na Instagramie. Napisała, że bardzo dużo płakała, że żałuje tego, co się wydarzyło i po prostu, że przeprasza. I jak się można tego łatwo domyślić, te przeprosiny nie spotkały się z jakimś pozytywnym odzewem, a wręcz przeciwnie, ponieważ ludzie zaczęli jej wylewać jeszcze więcej hejtu na Instagram. Mówili, że te przeprosiny są fałszywe, że napisała to tylko po to, żeby ludzie się w końcu zamknęli, żeby przestali obrzucać jej social media błotem i że tak naprawdę tego nie czuje, że nie jest jej przykro, a nawet zaczęli życzyć jej śmierci. I tu zaczyna się istny Armagedon, bo Mina zaczęła dodawać więcej postów. Powiedziała, że powie więcej w tej sprawie. Wyjawiła, że pewnej nocy Jimin sprowadziła do ich dormu mężczyznę, wiadomo w jakim celu, i przez to Mina musiała spać na kanapie w salonie, ale to nie wszystko, bo tego jest dużo więcej. I jej post wskazywał też w sumie na to, że reszta członkiń jest jednak po stronie Jimin. Tylko pytanie brzmi, dlaczego? Gdzieś w międzyczasie pojawił się wywiad z matką Chanmi z AOA, która wyjawiła, że jej córka cierpi na głęboką depresję i powiedziała też o tym, jak FNC źle traktuje swoich idoli i na przykład to, że jej córka od 5 lat nie dostała wynagrodzenia za swoją pracę A w dodatku agencja zabroniła jej używać telefonu komórkowego. Jeszcze więcej zamieszania wywołał post Yukyung, czyli byłej członkini unitu AOA Black, która odeszła z FNC Entertainment w 2016 roku. I od razu zaczęły się spekulacje, że odeszła właśnie przez Jimin, że też była jej ofiarą, szczególnie że Yukyung napisała, że nie wyobrażała sobie, że ktoś może przechodzić przez coś takiego jak ona. Oczywiście nie powiedziała wprost, o co chodzi, ale czujne mózgi fanów od razu połączyły kropki. Pojawiło się oficjalne oświadczenie FNC Entertainment w tej sprawie. Napisali, że Jimin zdecydowała się odejść z grupy i że biorą za wszystko, za całą tę sytuację odpowiedzialność. I sprawa generalnie wydawałaby się zakończona, gdyby miesiąc później Mina ponownie nie opublikowała posta na Instagramie. W dodatku było to zdjęcie jej bardzo głęboko rozciętego, ale już zszytego nadgarstka i napisała jeszcze więcej słów. Wyjawiła na przykład, że przeprowadziła rozmowę z pracownikiem FNC Entertainment i napisała mu, że uważa, że przeprosiny Jimin na Instagramie były fałszywe, że były nieszczere i że Jimin powinna przestać kłamać. I ten pracownik odpisał, że w sumie przyjrzy się tej sprawie, a potem jej napisał, że uważa, w sumie to wskazywało na to z tego, co napisał, że uważa, że to, co napisała Jimin, jest prawdą. A dla Miny zachowanie pracownika FNC było tak oburzające, że ponownie zaczęła się okaleczać. Mina ponownie trafiła do szpitala, jednak jej rany były tak głębokie, że nerw został uszkodzony, przez to środki znieczulające nie działały, musiały zostać wstrzyknięte. Ale Mina dodała też, że otrzymała od FNC pomoc psychiatry, ale boi się, że ten psychiatra opowiada jej historię innym, tak jak jej opowiada historię innych pacjentów, a przecież to jest nielegalne. Mina dodała też, że nigdy nie skarżyła się na FNC, czy to w kwestii swojego długu, jak była trainee, czy w kwestii wynagrodzenia, i dodała, że według niej zarówno Jimin, jak i FNC są nieszczerzy, a agencja powinna bardziej troszczyć się o swoich idoli, żeby taka sytuacja już się nigdy więcej nie powtórzyła. Co ciekawe, artystka dodała też, że jest osobą poszukującą uwagi, ale nie szuka uwagi w tym skandalu i czuje również odrazę, urazę i odrazę do wszystkich osób, które przyszły ją uratować. Nie może spać ze względu na wszystkie wątpliwości i pytania, które kłębią jej się w głowie i po prostu ma nadzieję, że nic takiego jak jej nie przytrafi się żadnej innej osobie. Woori Actors oczywiście napisali, że dziewczyna jest pod opieką psychiatry, że odpoczywa, że wszystko jest w porządku i z jednej strony mamy zdjęcie przyciętego, zakrwawionego, zszytego nadgarstka, a z drugiej strony wytwórnia daje post, że wszystko jest przecież w porządku. O co tu chodzi? Ale pojawił się jeszcze jeden post Miny, w którym dziewczyna opisała zachowanie reszty członkiń AOA podczas tamtego spotkania wcześniejszego z resztą członkiń i z menadżerami i co prawda nie użyła bezpośrednio imion, o którą chodzi, ale fani bardzo szybko ogarnęli, kto jest kim. I według Miny zarówno Sohyun, jak i Chanmi były po prostu biernymi obserwatorkami, mimo że wiedziały, co się dzieje, to nie reagowały. Yuna faktycznie dawała jej wsparcie, natomiast Hyejeong spytała Jimin, dlaczego niby nie pamięta o tych wszystkich sytuacjach, które opisała Mina, skoro one wszystkie o tym wiedzą. I ten film trwa już bardzo długo, a to nie jest nawet koniec tej historii. Mam wrażenie, że jestem dopiero w środku, więc żeby zbędnie nie przedłużać, to spróbuję to skrócić, ale pamiętajcie, że więcej informacji znajdziecie na dole w opisie. Mina jednak nie przestała publikować postów na swoim Instagramie i w kolejnym z sierpnia nawiązała do trzech osób, mianowicie do Jimin, do Seolhyun i do CEO FNC Entertainment. Powiedziała, że tym trzem osobom chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze, tylko to ich obchodzi. Zażądała rekompensaty dla siebie i swojej rodziny za to wszystko, co się wydarzyło. Wyjawiła, że przez 8 lat była nielegalnie trainee i dodała też, że jeżeli umrze, to będzie ich prześladować po śmierci. Oczywiście post został chwilę później usunięty, Woori Actors powiadomiło policję i Mina ponownie trafiła do szpitala. A jeszcze chyba nie powiedziałam, że ten post, oprócz tego tekstu, miał ponownie zdjęcie przeciętego nadgarstka. Pojawiło się kolejne oświadczenie FNC Entertainment w tej sprawie, gdzie przyznali, że faktycznie zaniedbali kwestię relacji między członkiniami AOA. Powiedzieli też, że reszta członkiń obecnie przechodzi przez trudny czas ze względu na falę krytyki i nieporozumień, jaka ich dotknęła. I dodali też, że jakiekolwiek wyjaśnienia i obalenie faktów czy mitów w tej sprawie są totalnie zbędne, bo to by tylko podsyciło ogień i przyniosło więcej szkód niż pożytku. No tak, przemilczmy to, nie powiedzmy nigdy, co tak naprawdę się stało, bo jak powiemy, to zrobi się za głośno. Brawo FNC. W kolejnym poście na Instagramie Mina napisała, że zamierza się teraz skupić na swoim zdrowiu psychicznym. Dzień później post został usunięty, a Woori Actors powiedzieli, że Mina nawet usunęła swoje konto na Instagramie, żeby skupić się po prostu na swoim zdrowiu. Co ciekawe, pojawiła się możliwość śledztwa w tej sprawie, śledztwa w sprawie zastraszania Miny i to było zgłoszone na policję przez jej fana. Jednak Mina odmówiła udziału w śledztwie, powiedziała, że nie chce mieć z tym nic wspólnego. I tutaj mamy dwa obozy ludzi, które powstały. Po pierwsze osoby, które uznały, że ona nie chce mieć nic wspólnego ze śledztwem, bo na pewno coś ukrywa, szczególnie po tych słowach FNC że jak powiedzą coś więcej, to doleją oliwy do ognia, to po pierwsze, a po drugie powstał też obóz ludzi, którzy uznali, że w sumie to Mina bardzo dobrze zrobiła, bo pogłębianie tematu i udział w śledztwie może ponownie pogorszyć jej stan psychiczny. Półtora miesiąca później Mina opuściła wytwórnię Uri Actors i dodała jeszcze całkiem sporo postów na Instagramie, w których albo mówiła o nienawistnych wiadomościach i komentarzach na Instagramie, gdzie od fanów Jimin ewidentnie, gdzie ludzie usiłowali jej wmówić, że to ona zniszczyła Jimin życie, opowiadała o swoich problemach z bezsennością, które wróciły, albo nawiązywała do kwestii ludzi, którzy mówili, że ona coś ukrywa i nazywała ich w tych postach mordercami. Ale jako że zaczęła współpracować z firmą kosmetyczną, to napisała też, że w końcu robi to, co lubi, w końcu robi to, co chce robić i świetnie się przy tym bawi. I w kolejnym poście dodała również zdjęcia dokumentów ze szpitala, które były dowodem na to, że Mina leczyła się psychiatrycznie od lutego 2016 roku i wiele razy się okaleczała. Tylko że problem w tym, że Mina w tych swoich postach wpadała ze skrajności w skrajność. Ludzie pisali, że ona ma ewidentnie zaburzenia dwubiegunowe, że powinna zostać zamknięta w ośrodku, gdzie ktoś będzie ją obserwował 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, aż do czasu, kiedy jej stan psychiczny się polepszy, kiedy jej stan psychiczny się poprawi. I pisali również, że jest bardzo niestabilna psychicznie, bo nawet najmniejszy zapalnik, jak ta wiadomość od pracownika FNC, że uważa, że przeprosiny Jimin są szczere, doprowadzały do tego, że Mina ponownie zaczęła robić sobie krzywdę. Więc tak wyglądała ta sprawa, próbowałam ją skrócić jak mogłam, a wiedzcie, że naprawdę dużo, szczególnie tych drastycznych szczegółów ominęłam, ale dałam z siebie wszystko, mam nadzieję, że teraz wiecie, co się wydarzyło, ale mam jeszcze kilka słów od siebie. Po pierwsze, nigdy nie ignorujcie osób z depresją. Dajcie im się wygadać, wysłuchajcie tego, co mają do powiedzenia i tym bardziej nie nazywajcie ich atencjuszami. Nie mówcie, że szukają uwagi, bo tak nie jest. A jeżeli to wy potrzebujecie pomocy, czujecie się źle, to nie bójcie się o tym mówić, bo w waszym otoczeniu na pewno jest mnóstwo osób, które was kochają, którym na was zależy i wysłuchają tego, co macie do powiedzenia i na pewno wam pomogą. I ja wiem, że ten 2020 rok przyniósł wiele czy to nawrotów depresji, czy nowych ognisk depresji tak naprawdę, ale ten rok tutaj idzie w zapomnienie i dla mnie i dla Ann też 2020 był naprawdę ciężki, ale uważamy, że będzie lepiej, więc pamiętajcie, po prostu wszyscy jesteśmy razem, zawsze znajdzie się ktoś, kto was wysłucha. I po prostu nie poddawajcie się, bo nie jesteście sami. Jednak w takiej sytuacji jak ta historia opisana w tym filmiku, zawsze warto poznać drugą stronę medalu, drugą część historii. A tutaj za bardzo nie poznaliśmy wersji wydarzeń Jimin i to, co pisała wytwórnia, też było dwuznaczne i świadczyło o tym, że nie znamy sporej ilości faktów w tej historii. Nie mam zielonego pojęcia, czy kiedykolwiek je poznamy, Ale tak się prezentowała ta sprawa, tak jak już powiedziałam, więc dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmiku. Dajcie mi znać, co wy sądzicie na temat całej tej sytuacji. Kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku, czyli prawdopodobnie jutro. Kocham was wszystkich, serio.
Than a boy with love.